Cześć, siemano widzowie, z tej strony SzpaczQu i was w kolejnym filmie. I dzisiaj widzowie sobie zrobimy sprzedaż kukurydzki, którą obiecałem bodajże nie wiem w którym filmie, ale mówiłem o niej, że ją sprzedam, bo widzowie, jak widzicie, po, po tym, po drzewach, no niektórych, to, to już widzowie widzicie, że jest grudzień. Pierwszy, widzowie, dzisiaj jest pierwszy grudzień dokładnie, albo drugi, nie no, pierwszy, pierwszy. I teraz powiedziałem sprzedać kukurydzę, bo cena poszła do góry. Ale też widzowie, żeśmy sobie w poprzednim filmie wywozili kartofle. Widzowie, to było bodajże z trzy cztery dni temu. A widzowie, my od razu po kartoflach na następny dzień sąsiadem, widzowie. No nie wiem, czy wam to mówiłem, ale widzowie, zbudowaliśmy zagrodę, zobaczcie. O, tak to właśnie wygląda. Paliki żeśmy porobili, powbijali. Tu jest taki pastuch. Nawet go nie tykam, bo jeszcze coś sobie zrobię. Tu widzowie się daje im jeść, tu woda. I widzowie, dzisiaj może sobie tam trochę coś powozimy, to jakąś słomę sobie już przygotujemy powoli, znaczy słomę. Słomę to tutaj gdzieś będzie trzeba na dwór wywalić, bo widzowie tam się zrobiło przepełno. A wały wystawi wystawiłem, bo widzowie wiecie, one widzowie są opętane ogólnie, bo u mnie szatan wszedł na, na gospodarstwo. I one się z kosiarką gryzły i mi tam wszystkie bele poobalały, dlatego widzowie wiecie, musiałem to wystawić, bo no dzisiaj widzowie, a właśnie może sobie dzisiaj gnój wywalimy od cielaków, bo trochę już nagnoiły, tak powiem. Zobaczcie, się tu tarzają w tej słomie. Ale to może w następnym odcinku zobaczymy. Dobra, to bez przedłużania. Idziemy sobie sprzedać ten, to kukurydzę. Czemu mi wycieraczka chodzi? Nie, czekajcie, widzę, ja tu widzę, muszę to wyłączyć, czekajcie, bo tu gdzieś się to wyłączało. Dobra, widzowie, jestem, bo tu musiałem sobie zobaczyć, jak tutaj się włącza, tak ciężko to chodzi, bo widzowie, wiecie, musiałem to ogarnąć. Dobra, idziemy na to bez przedłużania. Kurna, widzę, trochę się kamerka zacina, ale to mniejsza. Tu sobie widzę, te kartofle stoją do, do sadzenia. Zobaczymy, ile ich wysadzę, bo nie wiem jeszcze dokładnie. Ale może zobaczymy, może i wszystkie, żeby widzowie, wiecie, też było tych kartofli też, żeby było co robić. Pamiętacie, że gościu mówił, że on tam na testy pożyczają te grimmę, to może by coś się wzięło akurat na wykopki. Czy, no, bo posadzić to bym sobie sam posadził, bo sadzarkę mam. Może nie jakoś dużo, ale powoli by to szło. Tyle sobie bym zrobił i tyle. Wolniej, dobra, kieruneczek i jedziemy. Eee, o kurna, co tu tam jedzie? Kurna, o. Co tu jest chata drewno takie? Kurna, co on tu wjeżdża? Dobra, widzowie, jedziemy. Puścił nas chyba. Czekaj, te awaryjki upuścim, żeby nam zjechał. O, co on tam robi? O, to jak pobiegł szybko. Taki sprinter chyba zawodowy. No, tu widzowie coś tu. Jakieś świnie tam chyba coś ma.
Dobra. No i to grudzień jest, może nie widać, ale widzę, no pierwszy grudzień to wiecie zawsze jak to wygląda. Zawsze może być, nawet może tak powiem, może być i jutro, albo pojutrze nawet i być śnieg. Różnie z tą zimą bywa. Zobaczcie, jeszcze liście są takie bordowe, ale już jutro tak samo może być ich nie być. No w tym roku się długo te liście trzymają, bo nie ma jakichś mocnych mrozów i ogólnie wiatru też to tak nie ma jak to ulecieć, nie? No tu ktoś pastwisko ma. No i te cielaki też by było można kupić. Tu zobacz ta, ładne byczki, a tu konie coś ma. No to i może przyjedziemy tutaj, zobaczymy, może pojedziemy sobie na koniu czy coś. Nie głupie widzę, zobaczymy, bo to chodzi jakaś kurna, jakie to gałęzie są. Ale fajna droga, tutaj taki widzę klimacior jest według mnie. Idziemy sobie coś kukurydzko sprzedajemy i widzowie zawsze wiecie. A, w ogóle nie wiem czy mówiłem. Dzisiaj widzę sobie pojedziemy jeszcze na giełdę. A to nie sąsiada? Nie, to tu, tutaj sąsiada jest, jo. Dzisiaj widzę sobie pojedziemy na giełdę. Nie maszyn rolniczych, tylko samochodu. Tak jak pamiętacie, sprzedałem B M K. Wypadałoby coś kupić wolniejszego. Co to widzowie jedzie? Widzowie, co to jechało? Dobra, mniejsza, co to widzowie było? Jakaś świnia, czy coś tam jechało, nie wiem co to było. Co jakieś anomalie też mi się tutaj ten. Czekaj, teraz zredukujemy na trójkę. O, Żyd poszedł. Dobra. Dobra. Czwóra. O, tam jedziemy dokładnie. Tam jeszcze nigdy nie byłem na odcinku. Tu jest już taka lepsza droga. Też tu trzeba uważać, bo tutaj może być też policja. Ale wiecie, wszystko tu jest widzowie legalnie. A właśnie, włączę koguta i światła. To P O. I koguta włączyłem, bo ja nie wiem, czy to się pali. Jo, jest, bo tu odbija. Kurna, jaka Skoda firmowa poszła. Dobra, bo tu trzeba już zwalniać. Tę trójkę sobie zredukuję. Czekaj, tam włączę koguta i światła, bo tu mi odbija. Widzowie! Co tu się stało? Jedziemy tutaj, bo trzeba widzę, jak się tu zważy, bo tu też waga jest. Dobra, stoimy jeszcze trochę, czekaj, ta, dobra. Niech oni tam wyważą. Dobra. Gościu tutaj machnął mi przecież okno, że można jechać dalej. Tu sobie pojedziemy, bo tutaj jakieś ślady tutaj są. Kurno, jaki tutaj Deutz-Fahr stoi, tu ktoś gada. A czekaj, zobaczymy co tak gadają. Dobry. Co tam u pana? No zobacz, taki sprzęcior ma. Ja pier... Zobaczcie. Jego koło to jest mój traktor praktycznie. Zobacz, czemu takie same koła z przodu i z tyłu, jakieś takie dziwne. No, trochę mniejsze, zobacz mniejsze. Co on jest taki źle zrobiony. Dobra, wolno, bo tutaj to sprzedajemy.
Dobra, stop. O, otworzyła się burta, widzę, bo tu wiecie, wszystko jest automatyczne. Sypie się. Zobacz. Dobra. Sobie dobre i jak trochę pieniędzy zostali. Tą kamerę sama włączę. Kurna, to jakiś fosor przyjechał. Ja nie mogę, jakie to sprzęciory mają. Tu co? Skania jakaś? Tutaj co? Tu jakiś też dojc, jakiś mniejszy. Tu skania, widzowie, różne. Tu jakieś kontenery tu. Widzowie, tu jakiś, to jest kontener, widzowie. Tu jakieś światła. Co tu się dzieje? Ja nie wiem tutaj, a nie, tu, a nie, bo tu się nie trzeba ważyć. A nie, trzeba się ważyć. A nie, a nie trzeba się ważyć teraz, bo tu oni tam mnie ważyli już na pusto. Czekajcie, widzę, żeby w niego nie walnąć, bo on tu... Tutaj to wykręcił się. Dobra, dało radę. No co on mi tu mryga? Łe, dobra. Już zrobiłem na trójkę. Wolne? Wolne. Dobra. Lecimy. Widzowie, taki widzę, dzisiaj taki sobie luźny odcinek zrobimy. No to widzę sprzedaż, trochę pieniędzy zrobimy. Widzowie, także, tak jak mówiłem, zagrodę zbudowałem, bardzo się z tego cieszę. Bo w końcu będziemy mogli, widzę, kupić jakieś tam, nie wiem, może jakąś krowę się kupi z, z bykiem. No widzę, zobaczymy, zobaczymy co. Mówię, widzę, muszę pomyśleć, żeby to zamówić. Kurna. Sprzęcior. Nic nie idzie tam, bo wiecie, tu różnie bywa, lepiej zobaczyć z tyłu, bo nie wiadomo, może ktoś się przejechać akurat. Dobra, co on tak wolno jedzie? O! Poszedł. Teraz już go nie dogonię. No ale widzę, też te cztery dyszki lecę. Także, no spokojnie sobie dojedziemy. Zobacz ta. Jak idzie. Łe! Tutaj zaraz przyczepa mam, mnie się odczepiło. Swoje ze dwu na chwilę. Co na chwilę cięcie robię. Daj, sobie jestem, widzę, ja miałem twarzy telefon bardzo. Także no. Eee, co tam jeszcze mówiłem? Zagrodę zbudowałem z sąsiadem. No widzę, wiecie, tam pomógł mi z własnej dobroci. No widzę, mam nadzieję, że nie, nie uciekną. Nikt nie ucieknie z tego, z tej żadnej krowy nie uciekną. Bo tu widzę, różnie bywa. Ale chyba nie, raczej nie, pastuch jest pod napięciem, to wiecie. Widzę, myślałem, żeby kupić jakąś większą beczkę do wody, bo Albo coś, jak, albo jakąś samoróbkę zrobić, bo wiecie, kupić może jakąś starą przyczepę i tam jakieś Z trzy albo baniaki albo Z dwa wstawić i bym sobie woził, bo tam to nawożę, ale sobie wolno to idzie. A jeszcze zobaczymy, najwyżej tam to będę woził. Kurwa, gdzie on tu stał tym. Dobra, ogień. Kurna. Dobra, idziemy na szybkości. Widzowie, chyba sąsiad mnie podwiezie na to giełdę, ale nie jestem pewny. Zobaczymy. Tu widzowie drzewo, o, tam ma jakieś drzewo. Rąbio. O, ja nawet nie widziałem tego. Dobra, idziemy tędy. Łe! Dobra, chyba nic nie jechało za mną, bo... Uff. Na szczęście, bo by był przypał. Łe! Ale ci widzę wszystko gnie. A tu też widzę, mnie trzeba za niedługo coś ten zasiać. Dobra, wolno, bo tu teraz jest pastw... Łe, te sadzonki ze. Niech to szybciej rośnie, bo to widzę, tam miesiąc z tej zagrody wypieprzy się. Na razie tam nie wywaliłem ich, bo wiecie. Niech jeszcze sobie urosną, zawsze coś się zrobi na nich. Oby na opór zawsze trochę podrosną. No ładnie tutaj bardzo się zrobiło. Wiecie, ja trochę się trawki rozsiałem, tak wiecie. Porzucałem, żeby tu miały co jeść też. Kurna, wam powiem. Nie, nie wyjdą. Dobra, idziemy do sąsiada. Tędy se tyłem pójdziemy tutaj, o. Widzę, będzie piasku podstać, bo to taki uskok się zrobił. Gnój jest. Eee, gdzie on jest? Tu gdzieś będzie pewno. Się kręcił. Idziemy do, do chaty jego. Halo, sąsiad! Halo! Kurna, jest tu ktoś? Potwierane wszystko. Halo! To nie ma go, nie ma go, no nie wiem gdzie on jest. Gdzie on by po las? O, co?
Sąsiad, co tam?
Co, to podwieziesz mnie?
No, no, siadaj.
Dobra, już jedziemy. Łe, jak ty tu masz w tym Mercedesie. Patrzcie, widzowie.
A jak?
Widzowie, sąsiad sobie nogę wygiął, żeby gaz wciskać. Sąsiad, co ty tak, tak, tobie tak wygodnie?
No mnie boli, bo mam, wiesz, skurcz i dlatego muszę tak trzymać.
Aha.
Tam na tą giełdę, co ci mówiłem o niej?
Jajo.
Dobra. Kurna. Co tu się stało? Wracam, co tu się stało? Chyba komuś drzewo wyleciało z przyczepy.
Nie, bo tu chyba... O, nie, bo tam chyba ktoś rozładował na drodze. Bo tam wiesz, sąsiad. Otwórz drugi pedał hamulca, sąsiad.
O kurno! Co to grz...
Uważaj, bo tu stał.
Co tu grzechu robi?
Grzechu kto to jest?
Taki mój kolega tam pracuje na skupie.
Yy. Chyba, że tak.
Sąsiad! Nie, widzowie, on chce nas zabić chyba.
Ślisko dzisiaj, mam letnie dzisiaj.
Widzowie, zobaczcie, na krótki rękaw tu siedzę. Wiecie, wiecie, on tu klimę włączył, klimatronik tu widzę.
No, nabita.
Ta. Nabita. Klima. To gdzieś tutaj chyba mówiłeś. Hamuj! Dobra.
Czekaj, tutaj się to wjeżdża, czekaj.
Jojos! Tutaj?
A nie tam z tyłu? Czekaj, zobaczymy jeszcze z tyłu może, bo tu nie widać żadnych aut.
Jo, aby jedno stoi.
Ue.
O, dobra.
Tu, tutaj? No tutaj.
Jo, stoi, dobra. To dzięki sąsiad, jo.
No nara.
O kurno, widzę ile autek stoi. No takie stare gruchotki. Chociaż sa. Łada jakaś, tutaj jakiś golfik. Terenowy. Tu widzowie, zobaczcie, jaka renowa. Seacior, Lublin. O, i Polonez taki fajny, taki ładny. Karo. Jest moc. Aż strach używać. No widzowie, ciekawe, gdzie tu ktoś jest. Zamknięte. Idziemy teraz gdzieś do domu. Tutaj się przejdziemy, może tutaj gdzieś ktoś w szkarni jest, tutaj coś, czy coś. Halo! No tu jest wejście jakieś. Halo! Tu tutaj do domu zapukamy. O, widzowie.
Halo, dzień dobry.
O, tu panie, dzień dobry.
Kim pan, kim pan jest?
Ja tu na to giełdę samochodów przyjechałem.
O, dobrze, to zapraszam.
No to idziemy, panie.
Chodź pan, chodź pan.
To ja tędy se pójdę.
Kurde, a do, dobrze, dobrze, dobrze mnie słychać, dobry mam głos, bo...
Ja, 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 panie, taki miarę, miarę.
To dobrze, to dobrze, to dobrze. A to proszę się tu rozejrzeć, to nie bronię.
Dobry, panie.
Można wsiadać, odpalić też można. Tylko nie piłować, nie piłować. Bo wyjemy kurwa stąd!
No. Pana, co to za samochodzik? Jakaś łada chyba ta.
Tak, wszystko, powiem pan tak. Y, po remoncie, po remoncie, to jest mojego syna, coś tam mi zbijało się na jakimś golfie.
O, otwarta. Panie, mo, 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 można odpalić?
Można, tylko nie piłować.
No, ja odpalę, trzeba.
No. Dobra, wypierdalaj, wypierdalaj stąd.
Dobry, panie. Ty, panie, tylko lekko gazu dałem, no bez nerwów.
Nie, dobra, wypierdalaj stąd.
Dobra, nie, no dobra, panie, nie będę. Ja tu jedynkę włączę.
No panie, no silnik. Kurwa się zatrze silnik.
Łe!
Kur...
Panie, to ma dupnięcie.
Tylko pan nie uciekaj.
Łe. Tutaj zaraz się przejdziemy, ją. No, całkiem spoko samochód. O, dwójka. Jakie to ma długie biegi? Trójka. Ile to ma biegów? Sobie! Czwóra. Dobra, ogień.
Łe! Hamuję! O, ale bokiem bączka zakręciła. Ja tak specjalnie jechałem na pole. No to wiecie, taka wyższa ława. Że tam, tam, tam przysięgam się, obok te fajne auto też by się podobało w tym kombi. Dobra. O kurna, widzowie, dwójkę miałem opałę włączyłem. Dobra, że gościu tego nie widział, bo co on tam już wyjechał. Kto tam jedzie? To sąsiad. Pojechał. Co on tam robił w lesie? A może był się jeszcze kubkę se walnął. Dobra. Wjeżdżamy, tutaj zaparkuję mu. Tu niech stoi. Dobry panie. No, elegancki samochodzik.
A czemu pan nie otworzył na swoje miejsce samochodu?
Pan. No, bo ja nie umiem jeździć do tyłu. O, a to co to jest? To też jest Łada?
Tak.
I co pa...
Też, też po remoncie.
A tu maskę można otworzyć. Czy po remoncie? A ile za taką ładę by pan chciał?
Za tą osiem, osiem trzysta.
Aha. No kurna, pan zamknie tą maskę. Łe, ładnie tutaj wygląda, ładnie tutaj panie wszystko.
Ale on ma problem z odpalaniem trochę. Bo na akumulator rozładowywuje.
O! Aha.
I rozrusznik jest jebnięty chyba. No, no, dobra, gościu, chodź.
Dobra, nie no panie, bez nerwów, no. Nie no, pan zamknie te drzwi. Się tu karnę, po, aby lekko po podwórku.
Ty taki młodzieżowy, nie chciałbyś takiego Seacika, Leona?
Nie, miałem kiedyś takiego. O, czekaj, jeszcze tu widzę, wycofamy. Dobra. O, panie, tu widziałem golfik całkiem spoko też.
A to mój syn jakimś inspirował się jakimś, co na try. Tak mówi, że inspirował się i tak sobie zrobił swojego golfa.
Aha, no to nie, nie, nie na sprzedaż. Ło, tu renówka.
A to na sprzedaż wszystko.
Aha.
A renówka mojego syna też.
No, renówka, renówka. A, zamiast, no, czasem panie, nawet tego to ten. Do Seata to panie chyba nawet nie wsiadam, bo... O, dokładnie to samo co mój. Pan kiedyś takiego miał.
jeden dziewięć T D I.
O, Lublin. Co tu widzę?
No, oddam za darmo.
Za darmo?
Nie, no nie. A tanio za cztery tysiące mogę sprzedać.
Aha. Panie ma hakma chociaż? Nie ma. Łe, no pan.
Ale ma pakę pojemną fajnie.
No ja bo, no ja, no ja. Łe, to taki limonkowy, limonkowy polonez, panie widzę.
Można dorobić. O, też na sprzedaż.
Czekaj, panie, bo tu nie mogę ucelować.
Łaskę proszę sobie otworzyć.
O, o, o. Co to jest? Kurna, cztery cylindry. Injection.
Mój syn też w niego ingerował trochę, kierownicę zmienił, nawigację jakoś dał.
A ten Simpson na sprzedaż?
Tak, tak, a to jak pan kupuje Poloneza, to, to pan razem z tym kupujesz.
Aha.
Przyczepkę dorzucam gratis, a tam za Simpsona tam trzeba będzie płacić.
Łe, panie, tu tuba jest.
No bo to mój syn tutaj robił, weź panie, w każde auto, aby Lublina chyba zostawił.
<laughs> Dobra, panie.
I Seata. Bo tu powiem tak, Seat syna, Laguna syna, Golf syna, Simpson syna i Polonez mój, ładne, ładne moje i Lublin mój.
O, w Ładzie też nie ma na szczęście tuby. Tylko tu panie jakieś krzaki są, pan, pan tu jakiś chyba sadzonek nie wyjął. Jakie tu jakieś tuje, panie. No panie, powiem panu, że tak bym był zainteresowany, to łado.
To później to wyjmę. Tak?
No.
Dobra.
To ile pan, ile pan tego by chciał?
To fajnie. osiem trzysta.
No tak do ośmiu byśmy zeszli, bo wie pan, zobacz panie. Felgi, no zwykłe stalówy. Panie, jeszcze na, te, na, te, na ten akumulator, panie, chociażbyś pan z, z dwie stówki rzucił.
No, panie! Panie, osiem, osiem, osiem trzysta, no.
No panie, no tak. Zobaczy pan, no tutaj tak. No tak. Dobra, panie, niech pan ma te tysiąc osiem trzysta, ja bym ja wziął. To panie, ona, ona, ona dobrze chodzi?
Dobrze.
Ile panie ona, dużo, ile ona ma koni w ogóle?
Nie wiem, chyba sześćdziesiąt.
No dobra, no dobra panie, to papierki gdzieś można pisać czy coś?
Chyba siedemdziesiąt dwa. A Simpsona pan nie chcesz?
Aha, no dobra. Nie, panie, na razie nie, to się nie bawię w takie.
A przyczepki właśnie, przyczepki.
A jest za przyczepka?
A to w gratisie panu dorzucę.
Tak?
Tak, bo to kurna, sypie się trochę.
No dobra, to bez Simpsona, panie, chyba, nie?
To podjeżdżaj pan.
No dobra, no widzowie.
Kurna, panie, bo tu problemy są z...
Widzowie, zobaczcie, mi tu przyczepkę gościu w gratisie dorzucił, to żal nie brać, nie? Jaka by nie była, zawsze za tysiaka może się sprzedają.
O, panie, papierki już panie, a od razu podpiszę.
Dobra. Zobaczcie, zobaczcie, gdzie wciskam gaz, a tu temperatura wszystko podskakuje. Panie, tak, panie, tak powinno być? Wszystko?
Tak, bo to trzeba zegary nastawić.
Czekaj, panie, o coś mi się tu nie zgadza. Panie, to nawet nie ma obr- licznika obrotów.
Bo to jest, panie, stare.
Co ja pan mi tu wlazł? Panie, ile tam jeszcze?
Dawaj, dawaj pan, dawaj, dobra.
Ale, ale ja Simpsona nie chcę, nie?
Chodź pan papierki. Papierki!
Ale Simpsona panie nie chce.
Papierki, żebym nie zapomniał.
No dobra, no panie gdzie piszę? Tutaj na masce?
Tak, proszę, tutaj wydrukował mój synek.
No dobra. No. No to ja tu się podpiszę. Gdzie, gdzie mam się podpisać, panie?
Tutaj, tutaj się pan oświadcza, że wie pan, jaki jest stan samochodu.
Aha. To panie kiedy... Il, il, panie ile czasu ja mam na przerejestrowanie?
Tutaj to.
siedem dni czy czternaście dni, jak to było?
Pół roku.
Aha, no dobra. No dobra, panie, no to co? To, to ja jadę już, ja. O, kasa jeszcze.
No właśnie, osiem trzysta.
Masz tu, panie, osiem... Tutaj... Nie, czekaj, panie, tu masz pięć. Dwójkę za kukurydzę, tu, to jeszcze tysiaka. tysiąc trzysta, panie, tutaj jeszcze. tysiąc trzysta. I wszystko.
O, dziękuję bardzo. To ja do widzenia, ja jadę sobie do sklepu.
Do widzenia. Kurna, widzowie, zobacz to. Ale panie Simpsona, dobra, sobie to sam za jednego. Czekajcie.
A weź se pan Simpsona, w dupie go mam.
Widzowie, co? Jak on go w dupę? To zabierzemy, widzowie, Simpsona. Co ja się tu będę? Powiedział, że jak on chce, to mogę sobie wziąć. No i dobra, jedziemy, <laughs> widzowie. Dałem osiem trzysta, mam przyczepkę i jeszcze tego skuterka, znaczy no, yy, Simpsona. No i co, ja tak zainteresowany tą ładą byłem, bo nie, dużo ludzi też chce chwalić te łady. Niektóre, wiecie, są takie... Takie średnie. Czekajcie, widzę, może to jakąś muzyczkę włączymy. O. Czekaj ta. O. Dobra. Ogień! Dobra, sześć dych! Ogień! Kurde, to już nie chcę iść chyba. Zobacz ta, jak to chodzi. Ale to lepszy ten samochód niż ta B M K chora. Fajnie, bo z hakiem. Kurde, widzę, kto to z nami jedzie. Sąsiad? Sąsiad chyba jedzie z nami. osiem dych tu wyciskamy. Dobra, kolejny bieg. Pa, idzie, zobacz ta. Kurna, tylko jej daj. A zakierunek, żeby sąsiad nas nie przewalił. No i to trzeba zwolnić, bo jakie tu są hamulce słabe, widzowie! Jezu, łe, łe, łe! Widzowie! Co się stało? Kurna, widzowie, czekaj na powiem sąsiadowi. Kat jest, widzowie, katalizator jest!
<laughs> Ja cię, sąsiad, co ty zrobiłeś?
Sąsiad, chodź tu, pomóż mi ją postawić, bo...
Dawaj szybko, żeby się olej nie wylał. Dawaj, trzy, dwa, jeden, rura!
Sąsiad... Dobra! Kurna, się z nim to dawaj, dobra.
O co to Simpsona też masz?
No, a co ty myślałeś? Jak się jedzie, to się jedzie.
Kurwa.
Dobra.
Dawaj, wyścigi robimy.
No, mhm. Tak to już V-Max mój jest teraz. <laughs> Ja sobie to nie jedzie to auto, ja ci mówię, nie? To nie dla ciebie takie auto, dwójkę zapnę, bo by to ruszyło w ogóle.
Fajne jakieś autka tam były, coś do mnie?
Mm, renówka jedynie taka spoko była taka dla ciebie.
O, kur.
Kurde, ale się jarnie. Łe! Kurna! Kurna, sobie tu jakieś kamienie po, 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 postawiali, ja tu nie mogę się wykręcić nawet, o. Dobra, jedziemy. I taki samochód, taki pan powiem, byleby pojeździł na razie. No i że widzowie się w zimę go na kata weźmie. Jeszcze Simpsona zostawimy, jak jeździ. Dobra, trochę niech uważa, żeby we mnie nie przypieprzył. Patrz, jaki skręt ma, zobaczcie. Dobra, ogień, ogień tutaj. Kurna. Ruski sprzęt przyjechał. Co tam, jaki to tam ukraińskie czy cygańskie jakieś. Co, niech, niech ktoś włączy.
Co ty żeś tu sąsiad kupił?
Kurna! Supermoc niech ktoś wyłączy, bo tu chcę matkę stworzyć.
Co ty żeś tu sąsiad kupił, że aż strucla?
Supermoc byś to się wyłączył może. O, zobaczcie. Jaki silnik.
Kurwa, cztery cylindry.
Potężna moc, nie?
No.
Yy, a w bagażniku coś zostawił gościu?
Martwe ciało.
Pa, wyjął te właśnie sadzonki jednak. Ale tu trochę wejdzie do bagażnika. Ale zaraz, zaraz zobaczymy, czy, czy ten bagażnik jest kompatybilny z workami.
No, dwa ciała. Kurwa, ten jeszcze Simpsona se kupił.
Otwórz ten bagażnik, sąsiad. Czemu go zamknąłeś? Mówiłem, że zobaczymy, czy jest kompatybilny z workami. O! Pa! Na spokojnie, zamykaj to. <laughs> No, czekaj, Simpsona z dzeniem. Czy musisz ten, włączyć ten mocy.
Zobacz, nie, nie przenika jak inne.
Jo.
Twardą blachę ma grubą, ale się buja, ale on...
No. Ej! Sąsiad, weź tam włącz supermocy, bo chcę Simpsona zdjąć.
To otwórz klapę, ja nim zjadę.
Jo, odpalę tę ładę.
Bo dobra, czemu nie jest tak... O Jezus.
Łe!
Przykleił się chyba, wiesz? Zamarzł. Dawaj. Kur...
No ej! Co ty robisz?
Sąsiad... O.
O, o.
Ej, mogę się przejechać?
No, tylko nie rozwal się. No, nie! Widzowie!
Przepraszam, sąsiad, nie, nie chciał, ja nie wiedział.
Chyba gasimy to.
Zaraz będę.
Dobra, widzowie, gasimy to padlinę. No i dobra, widzowie, to było tyle w tym odcinku. Ja już tu zrobię to godziny włady i tak dalej. No i co? I widzimy się w kolejnym, także co? Na razie, cześć!